Ja się stęskniłem za wami, moi drodzy. Wszystkie kwiaty świata wędrują. Do wszystkich kobiet. Róże dla was. Malutka prośba. Wstajemy i się bawimy! Ręce wasze klaszczą! I otóż to! Wstajemy z miejsc! Bawimy się wspólnie! I kto zaśpiewa razem z nami? Kilka groszy miał i kupić jej coś chciał.
I kupić chciał
Myślał, że słodkości dadzą
dużo radości. Niewiele żył, ale miała tamte dalekie podróże, tylko czerwone róże.
Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Przy mikrofonie Tomasz Smokowski, a obok mnie Jacek Laskowski, z którym wspólnie będziemy dla Państwa komentowali dzisiejsze spotkanie.
Cichutko wyszeptała, więcej nic nie chciała. Proszę poświęć chwilę dwie, ja podaruję tobie jej i ucałuję dłonie twe.
Jacek, trybuny
Dalekie podróże, tylko czerwone róże. Cichutko wyszeptała, więcej nic nie chciała. Proszę poświęć chwilę dwie, ja podaruję tobie jej i ucałuję dłonie twe.
No właśnie, chcielibyśmy podarować wam wspólną zabawę, uśmiech
rozgrzane do czerwoności. Myślę, że czeka nas tu naprawdę wspaniały mecz.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
I teraz Depay, jak się spisze? No i nawet nie drgnął bramkarz.
Znane te tematy, miała kwiaty i
Był pewny, że nic z tego nie będzie.
Od początku widział, że to uderzenie nie zagrozi jego bramce.
była uparta na niego. Umarł to szanty, dalekie podróże, tylko czerwone róże. Cichutko wyszeptała, więcej nic nie chciała. Proszę poświęć chwilę dwie, ja podaruję tobie jej i ucałuję.
Lions w ataku. Czy zagrożą rywalom? Ben Yedder chyba nie spudłuje.
Dalekie podróże, tylko czerwone róże.
Wspaniała interwencja! To powinna być bramka.
Cichutko wyszeptała, więcej nic nie chciała.
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Proszę poświęć chwilę dwie, ja podaruję tobie jej i ucałuję dłonie twe.
Minimalnie obok słupka.
La la la.
No, zabrakło szczęścia.
Dobrze wymierzony strzał, było naprawdę blisko, no ale tym razem nie wpadło.
Diego Carlos.
Miała kwiaty i była uparta na niego.
Piłka do Serginho Desta.
Umarł to szantę.
Sędzia pokazuje, że był offside.
Dalekie podróże, tylko czerwone róże.
No może i był, ale taki o włos.
Cichutko wyszeptała, więcej nic nie chciała.
Przepis jest przepisem. Jeśli sędziowie dopatrzyli się spalonego, to coś pewnie było na rzecz.
Proszę poświęć chwilę dwie, ja podaruję tobie jej i ucałuję dłonie twe.
Wiele się ostatnio mówiło na temat Antoine'a Griezmanna.
Szantle, dalekie podróże, tylko
Tym baczniej będziemy mu się przyglądać.
Mając w drużynie takiego zawodnika, można się nie martwić o górne piłki.
czerwone róże. Cichutko wyszeptała, więcej nic nie chciała.
Mówi się, że walka w powietrzu to nieco już zapomniane rzemiosło u współczesnych piłkarzy, ale on nie ma z tym żadnego problemu.
Proszę poświęć chwilę dwie, ja podaruję tobie jej i ucałuję dłonie twe.
Utrata piłki. Szybki doskok do przeciwnika pod jego bramką. Czasem, jak widać, się opłaca. Ależ Robinsonada, jak on to zrobił?
Teraz z rogu na jedenasty metr.
Kto się stęsknił?
Mogło być groźnie, ale udało się wybić.
Ja się stęskniłem za wami, moi drodzy. Wszystkie kwiaty świata wędrują. Do wszystkich kobiet, róże dla was. Malutka prośba, wstajemy i się bawimy!
A teraz będzie dobra okazja.
Ręce wasze klaszcze! I otóż tak, wstajemy z miejsc!
Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie.
Bawimy się wspólnie.
Muszą się bardziej pilnować.
I kto za tym śpiewa razem z nami?
Ben Yedder kontroluje piłkę, ale piłka trafia jednak do obrony.
Kupić chciał.
Nic z tego nie będzie.
Miał dużo radości. Chłopak żył.
Teraz Cruyff.
Miała szatę.
Prostopadłe podanie, dobrze pomyślane.
Dalekie podróże, tylko czerwone róże.
Bamba.
Cichutko wyszeptała, więcej nic nie chciała.
Dudek bez trudu interweniuje.
Proszę poświęć chwilę dwie, ja podaruję tobie je i ucałuję ją.
Znakomicie teraz spisali się w obronie. Znowu mogą budować akcję. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. No i teraz dokładnie na dalszy słupek. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu. No i tracą teraz posiadanie. De Jong. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko. Będzie out. Podanie teraz do Zachy. Bramka padłaby prawie na pewno, gdyby nie ta interwencja. Jesteśmy coraz bliżej bramki. Robi się groźnie. Adresatem podania teraz Sterling. Zagrywa Sterling. Zabrakło jednak precyzji. Traci piłkę. Bamba. Johan Cruyff. Świetnie go teraz wypuścił. Jest okazja.
Tylko czerwone róże, cichutko wyszeptała, więcej nic nie chciała. Proszę poświęć chwilę dwie, ja podaruję tobie jej i ucałuję dłonie twe.
Tam można objąć prowadzenie. Trzeba dobrze rozegrać ten korner.
Chcielibyśmy podarować wam poluzowane, uśmiech na twarzy, uśmiech na twarzy jest. I nas to bardzo cieszy, moi drodzy.
Z rożnego w okolice jedenastki.
Nie jesteście zmęczeni? I o to chodzi klocka druga.
Chcieli utrzymać się przy piłce.
Życie byłoby cię, znane te tematy.
Bezskutecznie. I tracą piłkę.
Kwiaty i była uparta na niego, że umarł to. Szedłem dalekie podróże, tylko czerwone róże.
Wissam Ben Yedder.
Cichutko wyszeptała, więcej nic nie chciała.
No tak, statystyki potwierdzają nasze wrażenia.
Proszę poświęć chwilę dwie, ja podaruję tobie jej i ucałuję dłonie twe.
Obie drużyny są mniej więcej równie często przy piłce. Grają bardzo asekurancko. Żeby ten mecz się otworzył, potrzebujemy jakiejś odważniejszej akcji albo poważniejszego błędu.
Dalekie podróże, tylko czerwone róże. Cichutko wyszeptała, więcej nic nie chciała.
Ale zaraz, oj, może być z tego gol.
Proszę poświęć chwilę dwie, ja podaruję tobie jej i ucałuję dłonie.
jeden zero! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie wyrachowania, zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy.
Piłkę dostaje De Jong. Szansa na wyrównanie. I gol!
Kwiaty była uparta na niego, że umarł to.
Błyskawiczna odpowiedź. Strata bramki jakby ich podrażniła.
Żadne dalekie podróże, tylko czerwone róże.
Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Cichutko wyszeptała, więcej nic nie chciała. Proszę poświęć chwilę dwie, ja podaruję tobie jej i ucałuję dłonie twe.
Ależ szybka odpowiedź na straconą bramkę.
Dalekie podróże, tylko czerwone róże.
Drużyna nie potrzebowała wiele czasu, żeby się pozbierać i przeprowadzić skuteczną akcję.
Cichutko wyszeptała, więcej nic nie chciała.
Znów mamy remis.
Proszę poświęć chwilę dwie, ja podaruję tobie jej i ucałuję dłonie twe.
Mamy remis. jeden do jednego. Odebrana piłka po tym znakomitym ślizgu. Doskonałe wejście. No nie, tak nie można podawać. Griezmann na połowie rywala wciąż prowadzi piłkę.
Dalekie podróże, tylko czerwone róże.
Szansa na objęcie prowadzenia.
Cichutko wyszeptała, więcej nic nie chciała.
Rykoszet. Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola.
Proszę poświęć chwilę dwie, ja podaruję tobie jej i ucałuję dłonie twe.
Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Powinni trochę szybciej wracać pod bramkę.
Nie dobrze.
Bez faulu, czyściutki odbiór. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu.
Nie daj. Mam ją mocno i ja wiem, że nie liczy się nic.
Griezmann.
Oprócz niej ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da.
Tylko minuta dodatkowego czasu. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki.
Anthony Martial dostaje piłkę. Dobre wycofanie ze skrzydła. Co za interwencja! Odbita piłka, nie ma bramki.
To turn plastic.
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Zalicza świetną pierwszą połowę. Jeśli zagra tak po przerwie, to zasłuży na bardzo wysoką notę.
Nie da się przecenić jego udziału w pierwszej połowie tego spotkania. Poderwał swoją drużynę, strzelił wyrównującą bramkę i wkrótce się przekonamy.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Johan Cruyff. Dobrze się ustawiają. Rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Po tej interwencji piłka nadal w grze. Jest! Gol! Gol, mimo że przy tej interwencji trudno było zrobić coś więcej. Gdzie tutaj była obrona? A zatem mamy wynik dwa jeden. Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Ben Yedder chyba nie spudłuje. Było groźnie, ale piłka odbija się od broniącego zawodnika. Będzie rzut rożny. Zablokowany ten strzał. Za chwilę ponownie wznowią z narożnika boiska. Szybkie teraz wznowienie gry. Piłkarze ponownie ustawiają się w polu karnym. Kolejny korner. Centra w pole karne. I już nic z tego rożnego nie będzie. Piłkę dostaje De Jong.
Piłkę przyjm... Uwaga, czy teraz będzie okazja? Dogodna sytuacja, ale chyba się pogubił i w efekcie wznowienie od bramki. Nie ma o czym dyskutować. Faul. Sędzia odgwizduje przewinienie.
Ja, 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 Coco Jumbo, ja, ja, ja.
Ależ teraz dobrze się ustawili.
Ja, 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 Coco Jumbo, ja, ja, ja.
Znowu są przy piłce.
Ja, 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 Coco Jumbo, ja, ja, ja.
Gra wstrzymana. Był spalony.
Ja, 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 Coco Jumbo, ja, ja, ja. Ja, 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 Coco Jumbo, ja, ja, ja.
Teraz może być groźnie. Uwaga, tu może być gol. Jest, tak! Piłka w siatce. To daje im w tej chwili dwubramkową przewagę. A więc mamy trzy do jednego. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. No nie, tak nie można podawać.
Bicie twego serca.
Teraz poszedł, jest za obrońcami. I jest! Tym samym prowadzą różnicą trzech goli. Po prostu muszą to wygrać. Aktualny wynik to cztery do jednego. Doskonale teraz Frenkie de Jong.
Jak się masz?
Nie, proszę Państwa, nie ma bramki.
Kochanie, jak się masz?
To był jednak spalony. Mamy podniesioną chorągiewkę. Gol nie będzie uznany.
Znowu cię zobaczę.
Pech. Decydowały tutaj chyba centymetry, ale tak bywa przy dobrze dysponowanej obronie.
Jak się masz? Kochanie, jak się masz? Powiedz mi,
Ben Yedder.
naszych marzeń. O, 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 jak się masz?
Świetne, prostopadłe podanie. O, teraz wyszło to podanie.
Kochanie, jak się masz?
Idealnie na dobieg. Aj, proszę Państwa!
Życzę ci, abyśmy byli razem już.
Co tu się właśnie wydarzyło? Będziemy oglądać te nożyce do znudzenia i tak się nie znudzą.
Piszę list
Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać.
Kurwa!
I tyle było z posiadania piłki.
Piszę tylko bicie twego serca.
Zastosowana korzyść, gra idzie dalej. Czy mu się uda? I tak, piłka w siatce, proszę Państwa! Wspaniałe uderzenie z woleja! W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Groźnie było.
Jak się masz?
Dobra interwencja.
Kochanie, jak się masz?
Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce.
Powiedz mi, czy znowu cię zobaczę. O, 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 jak się masz?
Zaha kontroluje piłkę.
Kochanie, Jak się masz?
Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Przewinienie.
Kiedy mało masz?
Sędzia zdecydowanym gestem pokazuje, że będzie rzut karny.
Jak się masz? Kochanie, jak się masz? Życzę ci, abyśmy byli razem już. Jak się masz? Jak się masz?
Dobra obrona, strzał wyłapany.
Kiedy piłka leci prosto w twoje ręce, trzeba się postarać, żeby jej nie złapać.
Kiedy znowu cię zobaczę? O, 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 jak się masz?
Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę.
Kochanie, jak się masz? Powiedz mi, ja
Ma sporo miejsca, czy dośrodkuje? Czy będzie z tego bramka?
O, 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 jak się masz?
Blokuje ten strzał. Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole. Spokój, Clément Lenglet jest tam, gdzie być powinien. Przejmuje piłkę. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. De Jong ma teraz piłkę. Sędzia się nie waha i gwiżdże po tym zagraniu. Rzut karny.
To był maj, pachniała Saska Kępa, zielony, zielony.
Jeśli to trafi, będzie w zasadzie po meczu. I jest bramka!
To był maj, pachniała była to sukienka, oczekała ładnie.
Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
Sali byliśmy w rzędzie, na koszulę, na może zły.
A teraz będzie dobra okazja.
Wiedziała, że ze mną będzie, latem dziewczyna, kolejna została z nim.
Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Do końca zostało już tylko pięć minut.
Małgośka mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy, głupia Małgośka
Anton, dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie.
czar, a czar, weź to czar.
Tu mogła paść fantastyczna bramka, ale bardzo przytomnie zachował się obrońca.
Małgośka tańczy nim, a sobie sobie kpi, sobie kpi, sobie kpi, zielony głupia, a może powiedz nie, gdzieś na dnie, ej, głupia ty, głupia ty, głupia ty, na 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 się
Dobre ustawienie Clémenta Lenglet, teraz to on ma piłkę. O, i to był książkowy odbiór piłki. Prostopadłe podanie, szansa! Dociera piłka za plecy obrońców, będzie szansa. Czy zdoła trafić? Wznowią grę od rzutu rożnego. Takie zagranie nie mogło zagrozić bramce.
Idą.
Małgośka mówią mi, on nie jest wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy, oj głupia. No czar, weź koczar. Małgośka to mówi, a sobie.